Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i moi drodzy, zdobyłem pierwszy kamień ewolucji na polskim YouTubie. A jak go zdobyłem, dowiecie się z tego odcinka i rozwiejemy wszelkie mity i wątpliwości, jak właśnie zdobyć kamień ewolucji. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Po internecie krąży wiele bzdurnych plotek na temat tego, jak zdobyć kamień ewolucji, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale kamień ewolucji to jest taki kamień, dzięki któremu możemy zrobić ewolucję paru Pokemonów, a bez niego nie możemy. <laughs> I jest on właśnie niezbędny do zrobienia Onixa w Steelixa i wielu innych Pokemonów właśnie z pierwszej generacji do drugiej generacji. Więc po prostu wbijemy na mój plecak w Pokémon GO i pokażę wam, gdzie znajduje się kamień ewolucji, jeśli go zdobyliście, więc możecie sobie sprawdzić. Zobaczcie, jest on poniżej inkubatorów. Ja zdobyłem Dragon Scale, czyli kamień ewolucji, który służy do ewolucji Seadry w Kindrę. A jak go zdobyłem? Jest to, moi drodzy, prostsze niż myślicie. Wystarczy kręcić pokestopami. Z tym, że ja dostałem swój pierwszy kamień ewolucji z pierwszego pokestopu dnia, ponieważ ten pokestop wypluł mi bardzo dużą ilość właśnie itemów, a już każdy kolejny pokestop, który dawał mi po 3 itemy, dawał mi same pokebole i stare itemy, więc na pewno większą szansę na zdobycie kamienia ewolucji macie wtedy, gdy kręcicie cały czas unikatowymi pokestopami, a 10 czy tam 11 unikatowy pokestop daje wam właśnie większą ilość itemów i myślę, że to jest właśnie klucz do zdobycia kamienia ewolucji. A tymczasem to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się przydał i wiecie już, jak zdobyć swój kamień ewolucji. A dzisiaj szykują się jeszcze dwa nowe odcinki. Dwa odcinki już są na kanale, więc macie dzisiaj normalnie festiwal odcinków. Także możecie złapkować ten odcinek, udostępnić, wbić na poprzednie odcinki, dowiedzieć się, jak zrobić ewolucję Eevee w Umbreona i Espeona i mieć na to 100% szans. A tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!